Cześć, nazywam się Monika, a Wy oglądacie BiblijneSzorty. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam coś o bliskości z Bogiem, dlatego że mam wrażenie, że wielu ludziom Bóg wydaje się daleki, teoretyczny, taki nieodgadniony. Podczas kiedy zaglądamy do Biblii, widzimy coś zupełnie innego. Bóg jest blisko wszystkich. A w Dziejach Apostolskich możemy znaleźć fragment, który mówi: wszystkim tym narodom ustalił czas i granice zamieszkania, aby szukały Boga, czy go może nie wyczują albo nie odnajdą, chociaż nie jest On daleki od nikogo z nas. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Bóg jest blisko nas. Nie jest czymś teoretycznym, jest jak najbardziej odczuwalny. Można odczuć Jego obecność, można się z Nim skontaktować, można do Niego mówić i można otrzymać odpowiedź. Takie jest moje doświadczenie. Bóg odpowiada, kiedy ja z Nim rozmawiam. I teraz pytaniem jest, jak to możliwe i w jaki sposób można się z Nim skontaktować. I Biblia na to też udziela nam odpowiedzi. W Psalmie sto czterdziestym piątym znajdujemy taki fragment. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają. Wszystkim, którzy wzywają Go szczerze. Czyli podstawowym warunkiem, żeby skontaktować się z Bogiem, to po prostu wołać do Niego z głębi swojego serca, z głębi swojej istoty. Musimy wołać szczerze, musimy założyć, iż On jest i że odpowie nam. Musimy dać Mu przestrzeń na to, żeby odpowiedział, a wówczas zaczyna się dziać. Zaczyna się dziać i rzeczywistość nasza się zmienia. Zaczynamy odczuwać Jego obecność. Ale musimy mieć świadomość tego, że On jest Bogiem, jest Stwórcą wszechświatów, jest wspaniały i potężny i musimy się zbliżyć do Niego na Jego warunkach, nie na własnych. List Jakuba mówi: zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Jeżeli my zgodzimy się na to, co On nam proponuje, pozwolimy Mu wejść w nasze życie, królować w nim, przyjmiemy Jego autorytet, Jego prawo do stanowienia tego, czym jest dobro, a czym jest zło, w jaki sposób postępowania jest właściwy. Jeżeli pozwolimy Jemu ustalać etykę, uznamy Go, to wtedy On przybliży się do nas i zaczyna się wtedy fantastyczna przygoda. Przygoda kontaktu z Nim, ponieważ no, jest to Bóg wszechświatów, jest niesamowicie ciekawy, jest stwórcą, jest pełen zagadek i w te zagadki On chce nas wprowadzać i chce być blisko nas. To od nas zależy, czy szczerze zawołamy, czy otworzymy swoje serce. I faktycznie możemy to zrobić. Na własnym przykładzie, z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że faktycznie tak jest. Bóg jest blisko, jest namacalny, dotykalny, możliwy. Chrystus przez swoją ofiarę zapewnił nam dojście do Boga, możliwość rozmowy z Nim, pomimo tego, jacy czasami pokręceni jesteśmy. Jeżeli tylko odrzucimy swoje takie wyższościowe i wielkościowe myślenie o sobie i zaczynamy do Niego wołać z pozycji stworzenia, z pozycji kogoś, kto musi się poddać Jego decyzjom, wtedy On przychodzi. On przychodzi i zmienia nasze życie i to jest wspaniałe. Mam nadzieję, że w jakiś sposób przemówiło to do Was. Jeżeli tak, zalajkujcie, zasubskrybujcie. Na tym kanale jest wiele fantastycznych treści. Do zobaczenia.